Witam bardzo serdecznie na kanale Uporządkowana i zapraszam Was na szybkie ogarnięcie mojej sypialni. Miłego oglądania.
So you kissed a girl just 'cause you wanted to.
I pokój przed prezentuje się właśnie tak. Jak widzicie, nie ma tutaj za dużego bałaganu, ale to jest spowodowane tym, że my raczej staramy się przestrzegać kilku zasad, które nam ułatwiają niesamowicie w utrzymaniu porządku w domu. I na przykład jedną z takich zasad jest to, że staramy się zawsze odkładać wszystkie rzeczy na miejsce, zwłaszcza jeżeli chodzi o ubrania. Jeśli się na przykład wieczorem rozbieramy, to rzeczy, które idą do prania, lądują od razu w łazience w koszu na pranie. Dzięki temu nic tutaj nie musi leżeć na, na podłodze, czy gdzieś tam nie jest rzucone na meble, bo z takimi również się spotkałam rzeczami. I jeśli miałabym komuś podać tylko jedną zasadę, która ułatwi utrzymanie porządku w domu, to jest właśnie ta, żeby odkładać rzeczy na bieżąco. I od razu też Wam powiem, że to nie jest tak, że u nas jest sto procent wszystkich rzeczy chowanych od razu. Bo jak sami możecie zobaczyć, na przykład na mojej szafce nocnej leży opaska na oczy, która powinna być od razu schowana do szuflady, czy tam słuchawki, czy nie wiem, książka też mogłaby być w szufladzie. Ale to są takie rzeczy, które aż tak bardzo wizualnie nam nie przeszkadzają. Dlatego y, poszukajcie sobie u siebie takich rzeczy, które rzeczywiście nie, nie zabiorą Wam dużo czasu, żeby odłożyć to na miejsce, a jednak zrobią taką wizualnie bardzo dobrą robotę. U mnie to są na pewno właśnie te ubrania. Posprawdzajcie u siebie, może u Was są inne rzeczy, które też, wiecie, no przeszkadzają trochę, <laughs> jak są na widoku, więc testujcie, sprawdzajcie, a zobaczycie ogromną różnicę.
When you wanted to. You think you're young and smart, got no responsibility in this world. But if you're young and smart, you should know better. Don't get laid back, 'cause you're not that cool. Don't think you're safe and sound, walking around breaking rules. I bet your parents are worried sick. That's not as cool as you think, not as cool as you think, yeah. Na na na, na.
I tu możecie zobaczyć, że moja poszewka jest zdecydowanie za duża na tą poduszkę, ale jest bardzo łatwy sposób, jak temu zaradzić. Tu możecie zobaczyć właśnie, w jaki sposób to robię. Ja już też jakiś czas temu nagrywałam filmik, więc postaram się podpiąć w kartach na górze. Jeśli chcecie dodatkowo jakoś tak lepiej zobaczyć, jak to robię. Nie jest to sposób też taki, wiecie, idealny, że jak już to zrobicie, no to ta poduszka będzie tak Ta poszewka będzie idealnie na tej poduszce już tak leżała. Wszystko tak naprawdę zależy od tego, jaki mamy materiał pościeli. I takie te sztywniejsze materiały zdecydowanie lepsze są właśnie do tego pomysłu na poszewkę.
As cool as you think, not as cool as you think, yeah. two A M in the morning, I'm in my stairway smoking, catching my breath. I can feel my skin burning. You light the fire in me, got no regrets. Can't forget.
Do kurzu używałam mieszanki wody i mydła kastylijskiego.
Body wrapped around me, good mistakes. Oh, you got me looped about it. You and me, you got me losing sleep. I am in too deep, like an overdose. You're the antidote. Losing sleep, I am in too deep. No matter where I hide, you got me sleep deprived. Blow my mind without warning. You're digging deep within me, I feel obsessed. I can't help myself falling into the white distortion again, again. Can't forget. You got me wrapped around it. You feel me, your body wrapped around me. Good mistakes. Oh, you got me looped about it. You and me, you got me losing sleep. I am in too deep, like an overdose. You're the antidote. Losing sleep, I am in too deep. No matter where I hide, you got me sleep deprived. Can't forget, you got me wrapped around it. You feel me, your body wrapped around me. Good mistake. You got me looped about it. You and me. You got me losing sleep. I am in too deep, like an overdose. You're the antidote. Losing sleep, I am in too deep. No matter where I hide, you got me sleep deprived.
I never thought that I would miss you like I miss you now. Maybe I have gotten used to having you around. God
Po odkurzeniu podłogi zabieram się za przetarcie jej i tym razem, jak możecie zobaczyć, używałam takiego dużego mopa. Powiem Wam, że dość długo gdzieś tam sobie leżał u mnie na dole w piwnicy i ja o nim tak naprawdę nawet zapomniałam, bo ja go zabierałam, jak gdzieś u kogoś coś sprzątałam. Ale on jest po prostu rewelacyjny właśnie przez to, że jest duży i ma tą dużą powierzchnię taką myjącą, więc naprawdę bardzo szybko się te podłogi dzięki niemu wyciera.
is the end. Promise me that it's worth it. I know it's getting late, but I wanna stay, stay anyway. Come on, baby, lie, lie with me till the morning. Love me like you do, and I'll forget that we're broken. I know it's getting late, but I wanna stay, stay anyway. Stay anyway. We never put a label on it, didn't talk about us, so it's only now when it's over. You can't let me go. I think you really need me to, but never said it out loud.
Na koniec przemywam lustra i używam do tego alkoholu izopropylowego siedemdziesięcioprocentowego.
Burning. If this is the end, promise me that it's worth it. I know it's getting late, but I wanna stay, stay anyway. Come on, baby, lie, lie with me till the morning.
Love me like you do, and I forget that we're broke.
Na koniec jeszcze wietrzę pokój. Jeżeli jest okres grzewczy, to zakręcam kaloryfer, otwieram balkon na pięć minut. Dzięki temu pokój jest przewietrzony, ale nie wyziębiony. No, jest na pewno wszystko takie odświeżone. I tutaj chciałam Wam pokazać, że na przykład jeżeli mam ten odkurzacz już na górze, no to siłą rzeczy ja go muszę w końcu znieść na dół, więc żeby nie robić takich pustych przebiegów, to przy okazji odkurzam sobie schody. A póki co bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego razu. Trzymajcie się, pa pa!
Like that.